Cześć!
Powoli wkraczamy w drugi miesiąc karnawału. Dla nas młodych jest to wyjątkowy czas radości i zabawy.
A czy w kościele też jest miejsce na zabawę, radość i swoistą potańcówkę?
Silent Disco, czyli dyskoteka ciszy, jest to comiesięczne wydarzenie organizowane przez Lubelską Szkołę Ewangelizacji Miriam.
O jaką ciszę chodzi i czy rzeczywiście w kościele odbywa się dyskoteka? Zobaczcie sami.
Uwielbienie Silent Disco to wydarzenie modlitewno-ewangelizacyjne organizowane już od ponad roku przez Lubelską Szkołę Ewangelizacji Miriam. Gromadzi ludzi młodych i nie tylko młodych w parafii pod wezwaniem świętego Józefa w Lublinie na wspólnej modlitwie. W tym roku chcemy skupiać się na budowaniu przyjaźni z Jezusem, w czym mają nam pomóc m.in. konferencje, świadectwa czy dynamiki.
Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia. Duchu Święty, źródło wody żywej w nas. Pragniemy Ciebie, Panie, jak
W modlitwie muzyką towarzyszy nam zespół, który został stworzony specjalnie na tę okazję. Sam widok kościoła również jest niecodzienny. Oświetlenie kolorowymi lampami ma nawiązywać do nazwy wydarzenia Silent Disco.
Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź.
Lubelska Szkoła Ewangelizacji Miriam jest wspólnotą ewangelizacyjną, organizuje kursy ewangelizacyjne, rekolekcje oraz formuje się sama na spotkaniach wspólnoty przy parafii świętego Józefa w Lublinie.
Pustynia kropli wody, Duchu przyjdź.
Czym jest Silent Disco?
Silent Disco jest taką przestrzenią, w której możemy spotkać na pewno Pana Boga. Jest to przestrzeń, na którą może przyjść właściwie każdy człowiek, że tak powiem, z ulicy. Nie jest przeznaczona tylko dla osób wierzących, wręcz miała być przestrzenią właśnie też dla osób, które w Pana Boga nie do końca wierzą.
A kiedy Silent Disco się odbywa i co się tam dzieje?
Odbywa się zawsze w ostatnią niedzielę każdego miesiąca. No co się dzieje? Przede wszystkim jest to uwielbienie, więc uwielbiamy Pana Boga, modlimy się razem. Też oczywiście każde spotkanie jest tematyczne, dotyczy pewnego rodzaju, pewnego może obszaru jakiegoś naszego życia, do którego chcemy zapraszać Pana Boga.
A skąd taka nazwa Silent Disco? Jakby w jaki sposób nawiązuje do tego, co tam się rzeczywiście dzieje?
Normalnie Silent Disco jest takim momentem, w którym zakładamy słuchawki, tak, i każdy zasłyszy coś innego. U nas na Silent Disco jest to w taki trochę sposób metaforyczny, dlatego że chcemy zachęcić uczestników, żeby faktycznie słuchali każdy indywidualnie głosu Pana Boga, żeby nie patrzyli na to, że co słyszy osoba obok niego, tylko żeby faktycznie skupiła się na tym, co Pan Bóg mówi konkretnie do jego serca.
Ale tak jak nazwa wskazuje, jest to jakaś taka impreza w kościele? Do czego byście porównali takie spotkanie?
Można powiedzieć, że jest to taka troszkę Twoja własna impreza. Jest to impreza, w której jesteś tylko Ty i Pan Bóg, w której tylko Wy się słyszycie, tylko Wy dobrze się czujecie razem i jesteście po prostu w takiej, można powiedzieć, intymnej przestrzeni Waszych serc.
Dosyć niecodzienna nazwa, ale też i wystrój kościoła, który zmienia się na to wydarzenie, może powodować dużo krytycznych głosów. Czy często się spotykacie z takim zjawiskiem?
Znaczy zdarzają się osoby na pewno, które gdzieś tam uważają, że jest to trochę nie na miejscu, ale ja uważam, że takie dostosowywanie kościoła czy wystroju dla uczestników też jest często też pomocne, bo jest inne, jest niecodzienne, jest to ocieplające też wizerunek tego kościoła. I ja uważam, że to, co jest robione na chwałę Pana Boga, jest po prostu dobre.
Czyli możemy robić wszystko pod warunkiem, że jest dobry cel naszego działania.
No nie powiedziałabym, że wszystko, ale myślę, że akurat te rzeczy, które my robimy, nie są aż takim, nie są czymś takim, co jest faktycznie tą zaburzeniem tej strefy sakrum i jest czymś niedozwolonym.
Powiedziałaś o strefie sakrum, to w takim razie jak jakby nie przekroczyć tej strefy sakrum, żeby nie stworzyć profanum?
Myślę, że tutaj warto po prostu spojrzeć na cel, tak? Cel całego tego wydarzenia Silent Disco. Przede wszystkim skupiamy się tylko i wyłącznie na Bogu. Skupiamy się na naszej relacji z Jezusem. Chcemy, aby to spotkanie zawsze było uporządkowane, zawsze było skupione tylko na Nim, więc nie robimy, można powiedzieć, tak jak jest troszkę w nazwie, dyskoteki.
Nie robimy czegoś, co by ludzi odwiodło od Jezusa, od Pana Boga, od tego skupienia podczas właśnie uwielbienia, które jest konieczne. Wręcz wszelkimi możliwymi, że tak powiem, metodami typu właśnie światła, muzyka, dopasowanie świadectw, chcemy pomóc ludziom przeżywać ten czas. Więc myślę, że te metody, które stosujemy, służą temu, żeby właśnie ta przestrzeń była jeszcze bardziej sacrum niż profanum.
A skąd pomysł na tego typu przedsięwzięcie? Czy to jest wasza odpowiedź na jakąś potrzebę naszych czasów? Można to tak nazwać?
Ja myślę, że jest to odpowiedź na potrzebę ewangelizacji ludzi. Też właśnie ludzi, którzy nie do końca są w kościele, nie do końca jakoś tam wierzą w Pana Boga. I myślę, że na Silent Disco też przychodzą takie osoby, których właśnie zachęciła nazwa, zachęcił plakat, zachęciło wydarzenie na Facebooku i właściwie nie wiedzą, co tam spotkają, ale przychodząc myślę, że nawet jeżeli nie sprawi to jakiegoś tam wielkiego przełomu w ich życiu, myślę, że spędzą czas wartościowo i też nie spotkałam się osobiście z jakąś krytyką wśród ludzi gdzieś tam nie do końca wierzących, którzy przychodzą na takie wydarzenie.
Dużo osób przychodzi?
No około 400-500, czasami jest tak, były takie silent disco, na których był cały kościół ludzi, więc tak, wydarzenie jest faktycznie na dużą skalę.
No to też pokazuje, że jest taka potrzeba, nie?
Myślę, że tak szczególnie teraz właśnie, w tych czasach, kiedy widzimy na chodnikach właśnie, wszędzie na przejściach ludzi korzystających z telefonów, na słuchawkach, którzy gdzieś trochę żyją w swoim świecie, pokazać im właśnie taki świat, właśnie takiego silent disco, może takiej potrzeby spędzenia trochę chwili nie tyle samotności, co właśnie takiego spotkania z Jezusem w chwili ciszy i spokoju.
Powiedzieliście, że Silent Disco jest tworzone dla różnych osób, i tych wierzących, i tych niewierzących, poszukujących. Kiedy możemy powiedzieć, że doszło do nawrócenia?
Nawrócenie jest procesem. Nie jest to po prostu takie, że tak powiem, jedno kliknięcie, w którym nagle cały nasz świat się zmienił. Oczywiście może tak być. Myślę, że do nawrócenia dochodzi po prostu wtedy, kiedy zaczynamy ufać Panu Bogu, kiedy nie zostawiamy sobie takiej przestrzeni, że aha, no tutaj to jeszcze moje plany, moje myśli są dużo lepsze niż to, co pewnie Pan Bóg dla mnie przygotował. Kiedy zrozumiemy, że ten plan Boży na nasze życie, to, co dla nas przygotował, co naprawdę może nas przemienić, jest dużo lepsze od tego właśnie, co my sami sobie wymyślimy. Tak? Uważam, że właśnie nawrócenie jest takim procesem stałego, takiego ciągłego oddawania Panu Bogu tych różnych przestrzeni naszego życia, w których uważamy siebie za lepszych.
A czy możemy mówić, że ludzie wierzący też się nawracają?
No ja myślę, że na pewno, bo każdy człowiek, ja też zresztą, myślę, że nawracam się każdego dnia i każdego dnia odkrywam jakieś przestrzenie, w których właśnie jeszcze nie do końca Panu Bogu ufam. I staram się je też każdego dnia właśnie naprawiać, nie? I jakoś tam do Pana Boga się z tym uciekać. Ale myślę, że tak, że nawrócenie to jest proces, który dotyczy też osób, które są wierzące.
Mówiliście o tym, żeby usłyszeć głos Pana Jezusa w swoim sercu, ale jeżeli ktoś nigdy tego nie słyszał, to jak usłyszeć i jak przede wszystkim wiedzieć, że jest to głos Boży, a nie moje własne myśli i to, co mi się wydaje?
Ja myślę, że przede wszystkim trzeba w tym takiej dużej pokory, której też się bardzo długi czas uczyłam, żeby właśnie odróżniać, co mówi Pan Bóg, a co mówię ja. I też dać Panu Bogu przestrzeń do słuchania Jego głosu i też nie zarzucać właśnie Go jakimiś swoimi pretensjami, swoimi prośbami, tylko też dać Jemu mówić przez Pismo Święte, przez innych ludzi. Ja myślę, że wiele razy słyszałam głos Pana Boga przez innych ludzi. I to była taka dla mnie często duża wskazówka, że czułam, że po prostu to, co oni mówią, to jest Boże i to jest od Pana Boga, że tak faktycznie Pan Bóg nie zszedł na ziemię i nie powiedział tego do mnie face to face, ale też posłużył się ludźmi, którzy wiele razy mi o tym zaświadczyli.
Myślę, że warto po prostu być otwartym i pragnąć. Przede wszystkim pragnąć usłyszeć ten głos Boży. Tak jak wiemy, Pan Bóg robi naprawdę 1000 kroków do nas, jeśli my zrobimy jeden do Niego, więc pozwólmy Mu, że tak powiem, mówić, działać w naszym życiu. Tak jak powiedziałem wcześniej, powierzmy Mu pewne nasze obszary, sfery naszego życia, aby On mógł tam po prostu wejść i mógł z nami tam przebywać i też nam pomagać w naszym życiu.
A jakie owoce dostrzegacie w swojej działalności i przy Silent Disco, ale też w działaniach Lubelskiej Szkoły Ewangelizacji Miriam?
Myślę, że przede wszystkim dużo zmian dostrzegam na przykład w moim własnym zachowaniu, w moim charakterze. To, jak też szkoła, jak w ogóle współpraca z innymi ludźmi mnie kształtuje, jakim ja staję się człowiekiem. Ale też widzę, że powoduje właśnie dużą taką otwartość na drugiego człowieka, na tego, który potrzebuje pomocy, który może przychodzi i czuje się zagubiony we wspólnocie. Tak za bardzo on nie wie, po co to wszystko jest, gdzie może usiąść, co może zrobić. I kiedy właśnie formujemy się, kiedy działamy razem w różnych takich posługach, dostrzegamy takie osoby. Po prostu widzimy, że jest potrzebna pomoc, pomagamy. Jestem tam potrzebny, tam pójdę. Tu mnie ktoś pośle, tam właśnie też z chęcią coś wykonam. Myślę, że naprawdę takie owoce to są tylko dla mnie, że tak powiem, które dostrzegam w swoim charakterze, ale też takimi owocami może być nawet po prostu uczestnictwo w wielu, wielu tych dziełach, które też razem tworzymy, na których widzimy, że przychodzi dużo osób, tak? Widzimy, że to jest to duża potrzeba sięgania właśnie do tego źródła, do miłości Pana Boga.
Ja na pewno widzę w sobie też dużą zmianę też właśnie w moim zachowaniu, w moim charakterze, w tym, że stałam się bardziej otwarta na drugiego człowieka, jeszcze bardziej odważna i też właśnie mówiąca o Panu Bogu nie tylko wtedy, kiedy jest wygodnie i wtedy, kiedy mam wokół siebie ludzi, którzy są wierzący, tylko też tam, gdzie mam ludzi, którzy no, się albo pogubili, albo też są zupełnie niewierzący, tak, żyją innymi wartościami. I też nauczyłam się właśnie, myślę, trwać przy tym mimo wszystko. Wiadomo, że jest czasami różnie, ale generalnie tak. Myślę, że nauczyłam się trwać przy Panu Bogu mimo też trudności.
Kto może zostać ewangelizatorem?
Ja myślę, że każdy. Każdy, kto wierzy w Pana Boga, każdy, kto chce głosić Ewangelię drugiemu człowiekowi w swojej rodzinie, wśród przyjaciół, wśród ludzi na ulicy. Ja myślę, że każdy ma predyspozycję do bycia ewangelizatorem.
Dzisiejszy świat to permanentna i osobliwa dyskoteka.
Dlatego potrzebujemy przestrzeni, w której możemy się wyciszyć, zatrzymać, popatrzeć na to, co nas dotyka i usłyszeć Boży głos.
Jeśli chcesz wziąć udział w wydarzeniu, które może zmienić Twoje życie, to wpadnij na Silent Disco.
A my już za tydzień zapraszamy na kolejny odcinek naszego programu.
Do zobaczenia!